W moich dłoniach trzymam moduł BMS, czyli Battery Management System. Tym razem jest to moduł bez balansera, dzięki temu może być też taki malutki, no bo jak widzisz, jest całkiem niewielki. Służy ten moduł do zabezpieczenia ogniw litowo-jonowych, między innymi zabezpiecza przed przeciążeniem, przed przeładowaniem i głębokim rozładowaniem ogniw. Do niego możemy podłączyć trzy ogniwa szeregowo, czyli jest to BMS 3S. Możemy to rozpoznać po tym, że mamy terminale do trzech pośrednich napięć z każdego ogniwa tutaj uzyskiwanych. Mamy jeden terminal wyjściowy i wejściowy, nim po prostu ładujemy pakiety i rozładowujemy, więc tu jest wszystko przez jeden terminal puszczone. Ten BMS może pociągnąć, nawet tutaj jest napisane, 20 amperów przy rozładowywaniu. No i generalnie taki BMS-ik mniejszy, no to może posłużyć do zasilania mniejszych odbiorników. Może niekoniecznie jakieś mocne elektronarzędzia, ale jakieś mniejsze modele zdalnie sterowane, samochodziki i tak dalej. Ten BMS oczywiście kupisz w sklepie msalamon, linki znajdziesz oczywiście na dole w opisie do tego filmu, a także w komentarzu.